Nazywam się Bartek Ostałowski, mam 32 lata i jestem jedynym profesjonalnym kierowcą na świecie, który prowadzi samochód stopą. Motoryzacja u mnie pojawiła się od dziecka. Te teamy, super lśniące samochody, dziewczyny, sponsorzy. To jest to, co ja chciałem robić. Nie mogłem od tego oderwać oczu. W tym młodzieńczym okresie też szkice, generalnie sztuka była mi bliska i bardzo dużo poświęcałem na to czasu. Młody gość, tak, miał pasję, studiował, chciał się ścigać. To jest przerażające, jak w ciągu paru sekund całe życie może po prostu się zmienić i można powiedzieć, że no w tamtym momencie no wszystko straciłem. Przede mną jechał na swoim motocyklu kolega, ja jechałem za nim na swoim i pomiędzy nas wjechał samochód. Ja tylko nacisnąłem obydwa hamulce, położyłem ten motocykl ślizgiem na asfalcie. No niestety zaraz dalej była barierka taka przydrożna. 2 godziny i nagle budzisz się bez rąk. W siódmym dniu odwiedziła mnie Kasia Rogowiec, która była paralimpijką, przyjechała swoim samochodem, więc zobaczyłem kogoś, kto ma podobny problem. To było już takie światełko w tunelu. I zobaczyłem takie dwie drogi. Albo będę kimś, kto jest cały czas zależny od innych, albo postaram się powalczyć o to, żeby samemu znaleźć drogę, żeby być samodzielny. Gdzieś trafiłem na film, zobaczyłem kogoś, kto prowadzi stopą, miał samochód z automatem, prawa noga, gaz, hamulec, lewa na kierownicy i ja od razu wrzasnąłem do taty, że chodź zobaczyć, jedziemy kupić automata, tak? I pojechaliśmy na plac, ja wsiadłem i starałem się jeździć, okazało się, że da się, tak? Każdego dnia śmieję się, że tankowałem za 50 zł, jechałem pojeździć chociaż chwilę. Bez takiej presji, że muszę coś zrobić i muszę być nie wiadomo kim. Po prostu każdego dnia mimochodem stawałem się lepszy. Po roku postanowiłem przystąpić do zdania licencji kierowcy wyścigowego, już zawodowej. Nie było nigdy nikogo takiego w historii, kto bez rąk chciałby zdobyć licencję. Pierwszy start to był Rallycross. Od razu z górnej półki, bo pojechaliśmy na Mistrzostwa Europy. No i później starty w Mistrzostwach Polski. Wygrałem rundę Pucharu Polski na torze w Poznaniu i zająłem pierwsze miejsce. I to było takie niesamowite. To zwycięstwo to już normalnie zamknęło wszystkim usta i stali i tak nie dowierzali. Świeżo wschodzącą dyscypliną był drift i od razu w to poszliśmy. Nowym tematem zupełnie jest gokart. Zaryzykowaliśmy, kupiliśmy takiego gokarda, żeby właśnie go poprzerabiać.
Na pewno daje mi to satysfakcję. Ta kariera, powiedzmy, się potoczyła tak jak w przypadku każdego innego kierowcy. Nie startuję w żadnej specjalnej klasie, tylko startuję wraz z całą resztą stawki kierowców sprawnych i na tych samych zasadach jestem oceniany. Więc no, taki mam wybór, albo jadę z nimi, albo wcale. Motosport już jest taki, że uwalnia pewne rzeczy. W sztuce chyba wydarzyło się już wszystko, co mogło. Możesz zrobić wszystko to, co chcesz i kiedy właśnie nagle ktoś mówi, że nie, no nie da się, nie ma szans, to dosłownie ja się gotuję, mówię, no to dawaj, no to zabieramy się za to.